Choć nie zakwitły jeszcze kasztany, to maturę czas zacząć. 4 maja o godzinie 9 blisko 19 tysięcy dolnośląskich absolwentów szkół średnich rozpoczęło egzamin dojrzałości z języka polskiego. Egzamin, który będzie w dużej mierze stanowił o ich dalszej przyszłości.
Matura jest przepustką do dalszej drogi edukacyjnej, zawodowej. Także na pewno jest to jeden z najważniejszych egzaminów, bo samo życie jest bardzo ważnym egzaminem, chyba najważniejszym.
Jedni obawiali się pana Tadeusza, inni wesela. Ferdydurke również nie była mile widziana. Stres i niepokój to uczucie, które towarzyszyło wszystkim. Każdy obawiał się, na jaki temat przyjdzie mu się zmierzyć z rozprawką.
Boję się, że nie do końca przerobiłem pana Tadeusza.
Nie chcę pana Tadeusza.
Proces Franza Kafki.
Dlaczego?
Po pierwsze, nie czytałem jej za bardzo, a po drugie czytałem streszczenia i tak tego nie czaję.
Powiedz mi, w jaki sposób została przedstawiona inteligencja Wyspiańskiego?
No, inteligencja pokazana jest jako słabość, która jest niezdolna w ogóle do pomocy w obronie swojego narodu.
Żeby nic nie było ze średniowiecza, starożytności czy czegokolwiek. Jakoś takie epoki, które były bliżej nas.
Wizja szklanych domów u Żeromskiego?
Nie odpowiem na to pytanie.
Dla Denisa, który w przyszłości chce być ekonomistą, liczby i rachunki to bułka z masłem. Jednak obawy pojawiały się przed rozprawką w części humanistycznej. Ostatni weekend spędził na intensywnej powtórce materiału.
Chciałbym być ekonomistą, ponieważ wybrałem kierunek matematyczny, też geografię zdaję na maturze, matematykę, skupiam się właśnie na matematyce bardziej. Chciałbym się dostać na uniwersytet ekonomiczny.
Matura to stres nie tylko dla uczniów, ale też dla ich pedagogów i rodziców, którzy wspierają młodzież jak tylko potrafią.
To jest stres dla uczniów, ale również dla nas, ale jest to bardzo ważne wydarzenie. Wszyscy cieszymy się, że możemy wspierać naszych uczniów i liczymy na to, że jak najlepiej pójdzie im ten egzamin maturalny.
Egzamin maturalny jakby jest jednym z takich przystanków. Mają świadomość, że jeżeli dzisiaj im nie pójdzie, mają jeszcze drugą szansę.
My też się denerwujemy, bo ich wyniki to są również wynikami szkoły.
Tutaj obie strony muszą się przykładać. Mój najmłodszy syn dzisiaj też zdaje. Także, ale powiem, że jakoś spokojnie, spokojnie. Nie, to chyba myślę, swoją bardziej przeżywam.
W tym roku zaszły też zmiany w ustnej części z języka polskiego.
Wracamy do tej dawnej matury, prawda? Nie ma prezentacji, czyli muszą się naprawdę wykazać taką wiedzą bardzo ogólną i też szczegółową wiedzą z literatury, z gramatyki.
Praca, pasja czy obowiązek, a także interpretacja wiersza Kazimierza Wierzyńskiego Słyszę czas. Z takimi tematami ostatecznie zmierzyli się maturzyści. Wyniki poznają pod koniec czerwca, a w piątek czeka ich kolejna próba, egzamin z matematyki, która od 2010 roku jest obowiązkowym przedmiotem maturalnym. Arkadiusz Skarbowski, Echo24.